Się to ja Marox. tak, udało się. Teraz normalnie nagrywamy z Jest wszystko git. Tak, yy. trochę mnie nie było. Teraz będę trochę częściej nagrywał, prawdopodobnie, filmy. Yy. Widzę, że dużo osób staciłam, przez to, przez to, że ludzie chyba nie czytają moich postów na społeczności, prawdopodobnie. Yy. I tak, no. Jesteśmy tu. Nowego kompa, jest wszystko git. Więc jakby, no, zagramy sobie parę rundek Bedwarsów. Może dobijemy tak, pięć łapek w górę. Fajnie by było. Eee, lecimy po 400 subów. Tak, i chyba już lecimy tak głównie do filmu. Eee, <grytania> dobra, no, no, dobra, lecimy. Dobra. Okej. Okay. Niebieski jestem. Dobra, right. z jakimś Dawidem będę się nawalał. Nie wiem kim jest Dawid, bratku, ale dobra. Dawaj. Zaraz zobaczycie jak mi Speedbit 3 nie udaje. <śmum> o, co? Zapomniałem włączyć na nowym kąpie klawisze trwałe. W tym przypadku są to klawisze trwałe. Nie wiem, czy to jest po prostu Nie wiem, zniknął. A tu jest! Co on robi? A dobra, łatwo. <grymne> Następny. Nie A, dobra. Zrób, poszedł se. Okej. Okay. Tam się Oj, forma, forma! Dobra! Oj, dobra, mam przez ranę, mam przez Oj, mam przez ranę, mam przez ranę, dobra, mam przez ranę. Oj, dobra. Dobra, jestem dead chyba. Aj! Dobra, dawaj. Ale się zablokowałem, ale się bloknąłem, ale się bloknąłem, dawaj Jest! Okay. No dobra, Dobra! Łatwo z tym typem. A panie, boomer! Dobra! Dobra, GG. O, co to za rzutem! To za rzutem! To za źródek? O, dobra, mam przez rano chyba. Ja tak se poszedł. Zaraz rozwajcie tego i nie bójcie się. on już tu. Co to za katol jakiś? Co to za kotol jakiś? Dobra, nie czekaj. Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. Dobra. To było blisko? Chyba. Jest to! Nie. Dobra. E! O, jest Coś tu. Amelie! Dobra, let's go! O! Dobra, no i łatwiutko. O, ja nie mogę. To wygląda tak kusząco. Oj dobra. Oj dobra, to śmieszne życie. Ś walka na śmierć i życie. Bratyk, co uciekasz? Przecież ja sam nie mam szans. Dobra, ale rzut jest wkurzający. Aha, spadł. Hmm. Aj, dawaj. Slejz! Dobra, dawaj, typel. Typel. Dobra, nie. Dawaj. Aaaa! Drugie miejsce, dobra. Hmm. Hmm. Blisko było, prawie go zabiję, tylko ten typ mał... Nie, to jest jakiś pijany był ten typ, dobra. Yy, nie wiem. Dzięki za oglądanie. Yy, do następnego wbimy. Jak będą tak no, 4 lajki, coś takiego. 4-5 lajków. Yy, to nie wiem, w sumie będę wesoły. I tak będzie film, nawet jak będzie mniej, a jak będzie więcej, to jeszcze bardziej będę się cieszył, więc tak, no. Yy. Nie ora.